Dzień dobry, dobry wieczór. Witam serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Historie Niecodzienne. Bardzo cieszę się, że możemy usłyszeć się w kolejnym odcinku i mam nadzieję, że te historie dają być może ulgę w takiej codzienności, być może pozwalają na taką myśl: nie jestem sam, nie jestem sama. Takie poczucie, że ktoś może mieć podobnie, że to nie jest tak, że coś ze mną jest nie tak, że zwariowałam, zwariowałem i tylko ja mam takie myśli, a nade wszystko, że ty też jesteś ważny i jesteś ważna. No to wstęp i zaczynamy.
Karolina Jurga, Niecodzienne historie. Podcast o demencji.
Są to historie z czułością, z miłością, z troską w tle. A dziś historia o pani Wandzie, która odpowiedzialność za cały świat przestała brać. To zaczynajmy. Dzisiejszą historię dostałam od pani Wandy, która opiekuje się swoim mężem i nie jest to choroba Alzheimera, za to otępienie czołowo-skroniowe, czyli nieco inna forma. I zapraszam do historii. Mój mąż ma 62 lata i od 5 lat diagnozę choroby otępiennej. Nie jest to najczęściej występująca choroba Alzheimera, tylko otępienie czołowo-skroniowe z wariantem semantycznym. To otępienie czołowo-skroniowe dotyczy przede wszystkim takich zaburzeń zachowania osoby, czyli pewnych przywiązań, sztywności myślenia, sztywności działania, zmiany osobowości, być może wulgaryzmów, być może pewnej agresji, być może stereotypowych zachowań, trudności w rozpoczęciu zadania, za co są odpowiedzialne płaty czołowe i często zaburzenia mowy, rozumienia bądź nadawania, za co odpowiedzialne są płaty skroniowe. W męża przypadku objawia się to m.in. kompulsywnym mówieniem, słowotokiem, zaburzeniami pamięci, koncentracji uwagi, brak empatii i poczucia humoru. Branie wszystkiego dosłownie. Jak również zachowaniami kompulsywnymi, sztywnością myślenia, bardzo trudną adaptacją do zmieniających się warunków, postępowaniem zgodnie z określonymi schematami. Uważam, że w tej chwili jest to początek stadium średniego. W codziennym życiu mąż wciąż jest samoobsługowy, zarówno w obrębie mieszkania i najbliższej okolicy. Co prawda o wielu rzeczach trzeba mu przypominać, ale jak już się uda przekonać do ich wykonania, to ogarnia te czynności sam. Wciąż rozpoznaje mnie i swoją mamę. Bardzo to doceniam i cieszę się tym, póki to trwa. Na początku, kiedy mąż zwracał mi uwagę, że coś złego dzieje się z jego pamięcią, nie chciałam wierzyć. Składałam to na karb zwykłego procesu starzenia się, zmęczenia, chęci zwrócenia na siebie uwagi. Nie chciałam przyjąć do wiadomości, że coś naprawdę złego może się dziać.
Kiedy już nie było wątpliwości, płakałam przez wiele nocy. Ciągle mam problem z pogodzeniem się, że mąż jest chory i nigdy nie wyzdrowieje. Jakkolwiek głupio to zabrzmi, ciągle liczę na jakiś cud, chociaż doskonale rozumiem, jak postępuje ta choroba i że jest nieuleczalna. Jak widać, pogodzenie się z sytuacją nie okazuje się łatwe, przynajmniej w moim przypadku. Pani Wando, napisała Pani, że może to głupie, ale liczy Pani na jakiś cud. Ja tak sobie pozwolę na taką refleksję. Jestem pewna, że te cuda, takie małe, może nie dotyczące wyzdrowienia, ale takiej codzienności, że te cuda się wydarzają. I czytam dalej. Są rzeczy, w które w codziennym życiu łatwiej zaakceptować. Na przykład kompulsywne układanie rzeczy w określonym porządku i miejscu, poprawianie mnie i zwracanie uwagi, że nie tak zrobiłam. Są też jednak takie, z którymi trudniej się uporać. Taką sytuacją są zmienione nawyki żywieniowe męża. Mąż je bardzo wybiórczo, tylko kilka wybranych produktów. Powoduje to niestety określone problemy zdrowotne z powodu braku odpowiednich dla organizmu składników. Dodatkowo nikomu nie pozwala przygotować sobie posiłku. Je wyłącznie to, co sam sobie przygotuje. Tym samym trudno tu cokolwiek przemycić. Szczęśliwie wpadły mi w ręce Nutri-Drinki. Są one przeznaczone dla osób ciężko chorych, będących w okresie rekonwalescencji, więc zawierają wszystkie niezbędne dla organizmu składniki. Razem z naszą panią doktor, którą Zbyszek bardzo lubi i jej ufa, udało się przekonać go, żeby spróbował tego produktu i stał się cud. Właśnie, pani Wando, to chociażby jeden z tych cudów. Bardzo mu ten produkt przypadł do gustu, więc teraz pije Nutridrinki codziennie od mniej więcej miesiąca. Pomału zaczyna to przynosić efekty. Jest mniej zmęczony, mniej narzeka na bóle kostno-mięśniowe. To naprawdę duża ulga, że udało się tą sytuację opanować i modlę się, oby to trwało. Jak wspomniałam wyżej, jednym z objawów jego choroby jest kompulsywne mówienie. Bardzo często pojawia się u niego słowotok. Kiedy zacznie opowiadać, niezwykle trudno mu przerwać. Nie zwraca uwagi na to, czy ktoś chce słuchać, czy nie. I zaczepia ludzi wszędzie. W sklepowych kolejkach, w autobusie, w poczekalni u lekarza. Ma kilka swoich historii, które opowiada w kółko. Niektóre są realistyczne, inne totalnie nie z tego świata. Loteria komu co się trafi. Jeszcze jakiś czas temu miałam z tym duży problem, bo czułam się odpowiedzialna za tych ludzi zaczepionych i chciałam ich jakoś uratować przed moim mężem. Stawiało mnie to w dość niezręcznej sytuacji, bo Zbyszek nie reagował na moje prośby, a ja niekoniecznie każdemu chciałam mówić o jego chorobie.
Na szczęście na mojej drodze pojawiła się pani Karolina. Po konsultacji z panią Karoliną zdałam sobie sprawę, że nie muszę brać odpowiedzialności za cały świat. Że ludzie, którzy słuchają mojego męża, są przecież dorośli i jakoś muszą sobie sami poradzić, jeśli dana sytuacja jest dla nich niekomfortowa. To przyniosło mi dużą ulgę i spore poczucie wolności. Dziękuję pani Karolino. Pani Wando, ja również dziękuję za tą konsultację, dziękuję za pani zaufanie, że podążała pani za tymi pomysłami i próbami, które razem wypracowałyśmy. Udało mi się też przenieść to podejście na inne zachowania męża, takie jak pouczanie innych ludzi. Bardzo się cieszę, pani Wando. Na przykład w sklepie mąż zwraca innym osobom uwagę, jak powinni ustawić swoje zakupy na sklepowej taśmie, że zrobili to źle i dlatego przewrócił się separator kasowy z napisem następny klient, a on przewrócić się nie powinien. Że dany produkt powinni postawić inaczej lub że nie należy kłaść bezpośrednio na taśmie i tym podobne. W przychodni steruje ruchem kolejki i przypomina, kto teraz wchodzi, a kto jeszcze musi poczekać. Ludzie reagują różnie, ale ponieważ totalnie wydaje się to nie mieć wpływu ani znaczenia dla Zbyszka, więc to też odpuszczam. I czasem nawet trochę mnie bawią reakcje ludzi. Pani Wando, właśnie w tej sytuacji taki zdrowy dystans, taki, jeśli można powiedzieć, pewien luz, może też panią uratować, dać pani więcej takiego spokoju wewnętrznego, bo są to sytuacje, na które nie ma pani wpływu. Choruje mózg pani męża i szczególnie te płaty czołowe, które są odpowiedzialne za schamowanie reakcji w sytuacjach społecznych. Jeśli one są zaburzone, tego hamowania nie będzie, stąd te kompulsje. I czytam dalej. Jednym z poważniejszych problemów, z jakimi mierzymy się, jest brak rozumienia mowy w normalnych sytuacjach społecznych. Kiedy mąż uczestniczy w spotkaniach towarzyskich czy rodzinnych, zupełnie nie wie, co się dzieje i o czym zgromadzone osoby rozmawiają. Właśnie za to odpowiedzialne są płaty skroniowe, więc jeśli one są uszkodzone w otępieniu czołowo-skroniowym, no to właśnie ten brak rozumienia mowy, on będzie się pojawiał. Często siedzi wyłączony, czasem przysypia lub włącza mu się słowotok. Najchętniej jednak znika w swoim pokoju lub odmawia wyjścia z domu, jeśli wiąże się to ze spotkaniami z ludźmi, których zna, właściwie kiedyś znał, bo teraz już nie wie, kim oni są.
Bardzo przykro jest mi patrzeć na jego izolację. Ja staram się rozmawiać z nim za pomocą krótkich zdań i słów, o których wiem, że je jeszcze pamięta albo łatwo jest je pokazać w formie obrazu lub działania. To trochę jak gra w kalambury. Ważna też jest wnikliwa obserwacja, żeby zauważyć, kiedy Zbyszek zaczyna się gubić, bo niestety czasem wstyd nie pozwala mu przyznać się, że nie rozumie. Pani Wando, wyobrażam sobie, jak wiele miłości płynie z Pani serca, kiedy właśnie stara się Pani z całych sił wspierać męża w tej komunikacji i dawać też takie poczucie, że jednak mąż po swojemu, czy właśnie w formie gestów może dokonać wyboru, może w jakiś sposób się porozumiewać. Jednak najtrudniejszą dla mnie rzeczą, z którą muszę się mierzyć, to obserwowanie, jak najważniejsza w moim życiu osoba tak bardzo się zmienia w swoim myśleniu, zachowaniu, umiejętnościach. Co pewien czas mam poczucie, że odeszła jakaś kolejna część Zbyszka. Powoduje to doświadczenie ciągłych pożegnań, uczucie bycia w ciągłej żałobie. To zdecydowanie najtrudniejsze dla mnie doświadczenie związane z chorobą męża. Wciąż jeszcze nie potrafię sobie z nim poradzić. Podpisano Wanda. Pani Wando, bardzo dziękuję za Pani list, za Pani historię. Wcześniej napisała Pani o cudach. Myślę, że takim cudem też jest to, że mąż ma Panią pełną cierpliwości, spokoju, pełną miłości. Pamiętam naszą rozmowę i z tego listu też płynie bardzo dużo ciepła, empatii, niezgody, ale takiej spokojnej niezgody. Wierzę, że właśnie na co dzień pojawiają się takie drobne cuda, które dają Pani nadzieję, które dają siłę. Wierzę, że ta historia będzie światłem dla wielu. Bardzo dziękuję Państwu za obecność, za towarzyszenie. Zachęcam też do podzielenia się w komentarzu, w jaki sposób te historie wpływają na Państwa, czy mają jakieś przełożenie na codzienność, czy podnoszą, czy w jakiś sposób koją. Pomimo tego, że nie każda historia jest happy endem, pomimo tego, że niektóre z nich wiążą się z bólem, z trudem, to być może właśnie przez to możemy się w jakiś sposób wspólnie łączyć, bo takie poczucie bycia nieosamotnionym w tej opiece jest szalenie ważne. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tej historii i jak zawsze do usłyszenia w kolejnej.